Witam serdecznie, Konrad Błaszak. A dzisiaj, ja wiecie, że ja lubię nagrywać o rzeczach technologicznych, które są takie pod wpływem emocji też. Fajnie robić testy, ale fajnie jak coś mnie wkurzy albo coś mi się bardzo spodoba, nagrać o tym film. On jest w stu procentach autentyczny, prawdziwy, taki wiecie, może być niedopracowany, ale no emocje sto procent. I dzisiaj będzie znowu, bo ja lubię o operatorach nagrywać, yy, o T-Mobile'u. Będzie o T-Mobile'u dzisiaj. Yy, wiecie, że ja lubię nagrywać o T-Mobile'u. Nagrałem na przykład dwa filmy o tym, że mi aplikacja nie działa. Zobaczcie w komentarzach. I że tego się nie da zrobić. Nie da się naprawić, mi mówiła infolinia, to jest hardkorowa po prostu awaria. A jak nagrałem film, miałem na drugi dzień zrobione, więc, więc da się. I też chcę nagrać film o tym, bo jestem zszokowany lekko, ale chcę Wam opowiedzieć, żebyście wiedzieli, czym jestem tak zszokowany. Dobrze. Przeszedłem z T-Mobile'a do innego operatora. Przeszedłem z moim numerem. Miałem numer na kartę, mm, przeszedłem do, na abonament do innego. O tym Wam opowiem w innym filmie. Przeszedłem, bo tam musiałem coś tam, tam, tam. Nieważne. I na tym T-Mobile'u miałem tam sześć dyszek, sześćdziesiąt pięć złotych chyba. No i dobrze, i mówię, no to kurczę, sześć dyszek, no to wiecie. Mieć, a nie mieć sześć dyszek to już sto dwadzieścia złotych, więc sto dwadzieścia złotych w plecy, no to ciężko, nie? Dobra matematyka. No i dobra. Stwierdziłem, że napiszę, bo znalazłem, że jest wniosek, żeby mi wypłacili te środki, więc no, więc napiszę, no to jest jakby sensowne. Więc napisałem, wypełniłem wniosek, numer się przeniósł, nie zwrócili, ale zadzwoniłem, że tak, że jest ten wniosek, wszystko jest ok i oni mi to zwrócą. E, muszą rozpatrzyć wniosek i wtedy mi dadzą znać. Mówię, no dobra, to jak jest wniosek, no to ok. I dostałem odpowiedź. E, dostałem, że dziękujemy za wniosek, oczywiście, sertututu i że saldo mojego konta nie było sześćdziesiąt pięć złotych, tylko było trzydzieści złotych, bo trzydzieści pięć złotych było promocyjne. I tutaj nie będę się kłócił. Nie jestem przekonany, czy e, jak T-Mobile pobierał opłatę za kolejny ten miesiąc, to nie najpierw pobierał z moich pieniędzy, tylko z promocyjnego, a fajnie by było z promocyjnego. Ale nieważne, nie jestem pewien, nie mam tu w es em esach takiej historii, żeby to potwierdzić, więc się nie kłócę o te trzydzieści złotych, broń Boże. Ale że tutaj mieliśmy trzydzieści złotych i dziewięć groszy na moim koncie. Spoko. I że zgodnie z regulaminem świadczenia usług telekomunikacyjnych pobierana jest opłata manipulacyjna w wysokości dwadzieścia złotych. Zwrot środków w wysokości dziesięć złotych dziewięć groszy nastąpi w terminie do trzydziestu dni. I jakby ja rozumiem, jakie są takie, taki regulamin, jak najbardziej jakby ok.
Ale kuźwa, ja zakładam, że to nie jest tylko T-Mobile, że inni też robią sobie takie chocki klocki. Ale no przykro, T-Mobile. Trafiło na Was. Ale kurczę, mam trzy dychy. Zwrócą i za zwrócenie trzech dych, jak ja im płacę, to biorą każde pieniądze. Ale za zwrócenie mi trzydziestu złotych biorą opłatę dwadzieścia złotych. Ja wiem, że jak miał tam tysiąc złotych, to też by wzięli dwadzieścia złotych, to wtedy inaczej to wygląda. Ale zakładam, że na, e, na kartę ludzie nie trzymają tysiąca złotych, tylko raczej trzymają trzy dychy, pięć dych, stówkę, a nie kilkaset złotych. To nie jest lokata, którą tam sobie się trzyma, tylko się trzyma na miesiąc do przodu, na przykład dwa i tyle raczej, więc nawet jak są oferty po pięć dych, to powiedzmy stówę trzymają. To kurczę, dwadzieścia złotych za to, żeby, wiecie, wypłacić. Szczególnie, że ja i tak chcę przejść z innym numerem do T-Mobile, żeby mieć zawsze coś tam e, u nich. I jeszcze inny numer też tam mam. Naprawdę? I tak mnie zastanowiło, czy ja wiem, taki jest regulamin, ja się zgadzałem, jak zawierałem umowę, czy, czy chcę, czy nie chcę. Ale kurczę, czy to jest takie podejście poprawne do klienta, dobre do klienta, że za trzydzieści złotych pobiera się dwadzieścia złotych opłaty za zrobienie przelewu do mnie. Ja nie mówię, że ja chcę jakieś cuda na kiju oferty. Ja chcę, żeby mi zwrócili mój hajs i oni za trzy dychy pobierają mi dwie trzecie tej kwoty, żeby mi zwrócić. No kuźwa mać. Nawet ja przelewy premium, te przelewy premium w banku, jak już wykorzystam mój limit, to mam za pięć złotych, a nie za dwadzieścia. A oni mają taki premium, że to i tak będzie do trzydziestu dni szło, więc rozumiem, taki jest regulamin, ale chcę, żebyście o tym wiedzieli i zanim będziecie zwracać środki, się o tym e, zapoznali się z tym, przekonali, przeczytali, no bo takie wiecie, niby spoko, ale takie podejście do klienta, bym powiedział, średnio proklienckie. Co myślicie? Dajcie znać comments down below w komentarzach, co sądzicie o takim postępowaniu, czy to jest dobre, czy nie. Zobaczymy. Pozdro.